Kętrzyna nominowani są Piotr Frąckiewicz, choreograf, twórca Kętrzyńskiego Teatru Czarno-Biała Strefa Tańca. Mój przyjaciel, cieszę się, że nominowany w tejże kategorii jest także aktor filmowy i teatralny związany z teatrem imienia Stefana Jaracza w Olsztynie, a niedawno aresztowany, o Boże, na szczęście tylko w telewizyjnym serialu Leśniczówka, Jarosław Borodziuk. Witam Ciebie, Jarku, serdecznie. Kiedy wielokrotnie spotykaliśmy się na deskach teatru, Jarek w kulisach zawsze z wielkim sentymentem i radością opowiadał mi o Kętrzynie. W tym zaszczytnym gronie również Jolanta i Jerzy Stankiewicz, twórcy magicznej biżuterii Warmii i Mazur Waregena, budzącej zachwyt i podziw na całym świecie. Posiadaczkami tej biżuterii może być każda kobieta bez względu na wiek, posiadająca piękne wnętrze. Elżbieta i Tadeusz Dorożko, od lat twórcy najpiękniejszych ozdób świątecznych znanych na całym świecie, to także twórcy konsulatu Świętego Mikołaja i jest to także wyjątkowa postać, który w wyjątkowy sposób działa. A w tym zaszczytnym gronie również obecna jest, mam nadzieję, razem z nami dzisiaj na sali Anna Bienasz-Lechowicz, którą bardzo gorąco zaproszę, jeśli jest obecna z nami już niebawem na scenie. Sportsmenka, żelazna dama, zwyciężczyni triatlonu w niemieckiej Bremie, a zatem artyści, sportowcy. Kto jest dzisiaj ambasadorem Kętrzyna dwa tysiące dwudziestego roku? O tym dowiemy się za chwilę, a poinformuje nas, szanowni państwo, proszę o wyrozumiałość. Mam tylko dwie dłonie, nie wiem, czy państwo też tak macie w Kętrzynie. Te kartki mi się tu namieszały, a o tym zaszczytnym wyróżnieniu, proszę państwa, poinformuje nas dyrektor Muzeum imienia Wojciecha Kętrzyńskiego, pani Marta Wojciechowska. Zapraszam panią dyrektorkę. Dzień dobry. Dzień dobry.
Szanowni Państwo, witam w tym absolutnie wyjątkowym i bardzo gorącym wieczorze. Mam ogromną przyjemność i zaszczyt ogłosić, iż zwycięzcą, a tym samym ambasadorem, ambasadorem Kętrzyna, zgodnie z decyzją kapituły, otrzymują Państwo Jolanta i Jerzy Stankiewiczowie. Wielkie brawa!
Twórcy magicznej biżuterii Warmii Mazur, Waregena, budzącej zachwyt i podziw na całym świecie. Posiadaczkami tej biżuterii może być każda kobieta bez względu na wiek, posiadająca piękne wnętrze. Zapraszam serdecznie, kłaniam się Państwu. Dzień dobry.
A zatem artyści, przedsiębiorcy, twórcy magicznej biżuterii to nasi ambasadorowie Kętrzyna, pani Jolanta i pan Jerzy Stankiewicz. Witam Państwa, kłaniam się, gratuluję tego wyróżnienia. A dyrektorka Muzeum imienia Wojciecha Kętrzyńskiego, pani Marta Wojciechowska, przekazuje na Państwa dłonie statuetkę, dyplomy i wyróżnienia. My oczywiście upamiętniamy to wydarzenie gustowną fotografią, a na scenę zapraszam wszystkich nominowanych w tej kategorii. Zapraszam przyjaciele, zapraszam szanowni państwo. Jarek Borodziuk, legenda, ikona sceny teatralnej Warmii Mazur, coraz częściej pojawiający się na srebrnym ekranie, aktor i ambasador Kętrzyna. Przypominam, pani Elżbieta i Tadeusz Dorożko, twórcy najpiękniejszych ozdób świątecznych na całym świecie, twórcy konsulatu Świętego Mikołaja, również w tym zaszczytnym gronie. Witam wszystkich ambasadorów Kętrzyna. W pas się Państwu kłaniam. Państwa praca twórcza odbija się echem w całym kraju, a Państwa sukcesy zawsze podparte są jednym ważnym, fundamentalnym słowem: Kętrzyn. Odwołują się Państwo do lokalnej społeczności i tradycji, za co w pas w imieniu gospodarza, pana burmistrza i lokalnej społeczności. Kłaniam się Państwu. Wspólna pamiątkowa fotografia. Okej. Mamy to, a laureatów panią Jolantę Jerzego Stankiewicz. Zapraszam serdecznie do mikrofonu. Kto głos zabierze? Będę zaszczycony krótką przemową. Witam panie Jerzy.
Bardzo dziękujemy kapitule.
A my bardzo dziękujemy Państwu. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.